Hej, witajcie na kanale Xartes. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej trailerowi ostatniej produkcji studia Rockstar Games, czyli GTA The Trilogy The Definitive Edition. I tak wiem, że ten film powinien pojawić się już wcześniej, ale niestety czas na to nie pozwalał. Także teraz, bez przedłużania, zaczynamy. Przed analizą trailera chcę tylko powiedzieć, że ostatnio uzbieraliśmy 400 subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz, to byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś pomógł mi dobić do 500 subskrypcji. A teraz już lecimy z odcinkiem.
PEGI 18.
W pierwszej scenie możemy zobaczyć CJ'a na pustyni. Poza poprawą tekstur widzimy, że Rockstarowi nie chciało bawić się w zaokrąglanie krawędzi. Dodatkowo niebo również zostało poprawione. Kolejna scena. Myślałem, że to trylogia GTA, a tu proszę, Simsy. Czy tylko mi się wydaje, czy jej twarz jest trochę, no nie wiem, zjebana. W scenie z pociągiem plus za zaokrąglenie torów. Kolejny plus za wnętrze lokali. Mamy tu bardzo fajne odzwierciedlenie lat 80., czyli czasu akcji GTA Vice City, ale jeden spory minus za fabułę? Konkretnie dialog. Nie ten na ekranie, lecz ten w rozmowie telefonicznej między protagonistą w GTA Vice City, czyli Tommym Vercettim, a Sonnym Forellim, gdzie ten pyta się, jak tam opalenizna, a Tommy odpowiada, nie mam opalenizny.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Well, you ain't got my money either. Someone
No to już teraz masz, Tommy. Kolejny detal świadczący o tym, że Rockstar poszedł na łatwiznę, to koszulka Tomiego. Jest ona bardzo gruba. Zamiast przenieść model koszulki z GTA 5 i zmienić jego teksturę, Rockstar na szybko nałożył cały blok jako koszulkę w ciało Tomiego. Scena z plaży pokazuje, że będzie zwiększony ruch uliczny, co zdecydowanie zaliczamy jako plus. Jednak neony są zbyt ostre i w sumie czemu palą się w dzień? To chyba na potrzeby trailera, przynajmniej mam taką nadzieję. Napis Vinewood ma małe problemy z teksturami. Poza tym dźwięk helikoptera jest inny, ale ponownie to raczej na potrzeby trailera.
I'm glad to see things.
Poprawione tekstury za to widać w scenie, gdzie mamy CJ'a i Sweeta. Ponadto otoczenie wzbogacone jest o dodatkowe detale, takie jak popielniczka po lewej, mikrofalówka i inne drobiazgi za Sweetem oraz naczynia w zlewie. Scena z neonami robi wrażenie. Wygląda bardzo dobrze, wszystko jest wyraźne i czuć klimat Las Vegas. Poprawione warunki pogodowe także zasługują na plusa. Dodatkowo od mokrej nawierzchni bardzo mocno odbijają się reflektory pojazdów, co również jest zaletą. Nie wiem tylko, czemu twarz Claude'a tak mocno się świeci.
Scena z rozpoczęcia misji w GTA Vice City i Rockstar.
Ależ to kurwa zjebał!
Naprawdę nie wiem, czy osoba, która robiła model tej postaci, to stażysta, czy pracownik, który jest na wypowiedzeniu, ale jeszcze raz.
Ależ to kurwa zjebał!
Dodatkowo nie wiem, jakiego kleju do włosów używa Tommy, ale to wygląda jak peruka z jakiegoś zestawu Lego. Scena wybuchu i... Czy Phil nie miał innej koszulki? Tak, miał. Czyli mamy potwierdzenie, że gra będzie ocenzurowana. Ciekawe, jakie dialogi albo misje znikną. Dodo, które ma dziwnie ciemne szyby i woda, która nie wygląda tu tak źle, a nawet wygląda ładnie. Scena z San Andreas pokazuje, jak bardzo zmieniają się drzewa. Las będzie zupełnie inny, bardziej zbliżony do tego z GTA 5. Ponadto odbicie w światłach pojazdu jest również bardzo fajne, tylko czemu CJ się w nim nie odbija? Fajnie, że podczas wybuchu cały ekran będzie się trząsł, tak jak w oryginale. Będzie to drobna nutka nostalgii. Ale scena z cutscenki zmieniła się na minus. Pomijając ten półmrok, który dodawał powagi oraz grozy, został zbyt nasycony kolorami. To Salvador Leon z groźnego mafiozy wygląda jak jakiś staruszek pytający o promocję na tym bark w Biedronce. Słabo, Rockstar. Ponownie Vice City i Tommy śmigający na PCJ 600, czyli najszybszym motorku w grze. Widzimy poprawione tekstury, efekty świetlne oraz niebo. Scena z przygotowania do napadu w klubie Malibu wygląda jak jakiś fanart. Ręce Tomiego świecą się, były zrobione z plastiku. Ponadto kilka detali, takich jak pełen barek po lewej oraz popielniczka na stole. GTA San Andreas i poprawione wybuchy, chociaż sam dźwięk eksplozji jest zapewne podłożony na potrzeby trailera. Poprawiona na pewno nie została twarz CJ'a. Rockstar, czemu? Scena strzelaniny w aucie wygląda świetnie dzięki efektom światła z wystrzałów padającymi na auto. Do gry dodano karnisze. Ale Sweet chyba dostał jakiegoś ataku, albo no nie wiem, na pewno inaczej go zapamiętałem. Na zakończenie GTA 3 i dynamiczny skok na tory podczas pościgu. Ponownie efekty pogodowe wyszły im bardzo dobrze. Szkoda, że tak zniszczyli modele postaci.
Damn, boy. Damn, boy, he thick!
Nie wiem, jaki to kierunek, czy Simsów, czy Fortnite, ale na pewno nie jest to kierunek dobry dla GTA. Data premiery zaplanowana na 11 listopada, ciekawe, czy będzie przekładana. Trailer, chociaż trwa niecałą minutę, mówi nam dużo o tym, w jakim kierunku Rockstar planuje iść. Chociaż będzie dużo ulepszeń z GTA 5, to i tak nad wieloma rzeczami mogli jeszcze trochę popracować. Tymczasem, jeśli obejrzałeś ten film do końca, to zachęcam do jego oceny, która tak samo jak subskrypcja jest darmowa. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego.